Siemano, witam na moim kanale, moim i waszym oczywiście, bo bez was nie ma mnie, nie ma tego kanału. Dużo ludzi dopytywało, majster, gdzie wiata? Dlaczego nie ma odcinków z budowy wiaty? Bo po prostu jest dużo innych jeszcze rzeczy, które muszę ogarnąć. Teraz było bardzo dużo zamówień, które musiałem realizować. Część jeszcze jest zaległa, dlatego y, bardzo dużo czasu mi to wszystko zajmowało. A to na budowie musiałem pokończyć parę rzeczy, bo wiadomo, no, przed świętami zawsze jest ciśnienie. Wszyscy wszystko chcą na już, żeby to do świąt y, pokończyć. Niektórzy wiedzą, no to nadal mam firmę remontowo-budowlaną i coś tam jeszcze działam. Może nie działam jakichś takich dużych robót, tak jak wcześniej działałem, ale takie, takie jakieś niewielkie roboty, czy to jakąś łazienkę, czy płytki, czy coś tam, to jeszcze coś tam działam nadal, nie? A że teraz chciałem wygospodarować sobie trochę takiego czasu, żeby sobie coś ogarnąć. No a że się nie udało tak w takim czasie, jakbym chciał, bo jeszcze sobie nawymyślałem kostkę, nie kostkę. W planach na początku ogólnie nie było tej kostki, tak, żeby to zrobić. Miało być zadaszenie na dach, po prostu słupy z podstawami i tyle, nie? A to jeszcze sobie kostkę wymyśliłem, a to coś, a to ja zawsze lubię tak coś tam udoskonalić. A mimo to jeszcze było bardzo dużo zamówień do zrealizowania, tak? I to cały czas czas zabierało i nie miałem nigdy całego dnia, żeby się za tą wiatę wziąć, tak? Żebym od rana do wieczora sobie mógł tą wiatę ogarnąć. To ja nie robiłem tej wiaty całe dnie, tylko robiłem po godzinach, po pracy. Czyli po, nie wiem, po dwie, trzy godzinki dziennie, ale nie dziennie, tylko w nocy, wieczorami, tak? Także i tak myślę, że coś tam udało się zrobić samodzielnie, no to wiecie jak to idzie, nie? I w te największe mrozy, śnieżyce i tak ogarnąłem tą kostkę, tak? Dlatego myślę, że nie ma tragedii. A ja o, a to płytki kleiłem, a to listwy różne takie, no i czasu trochę było potrzeba, nie? Także jeszcze budowlankę, coś tam, coś tam jeszcze, <laughs> jeszcze robię, nie? dziesięć srok za ogon, no to kiedy wiatę? A oczywiście na święta trzeba, trzeba jakoś ogarnąć było, nie? A tu był parkiet cyklinowany, no i trzeba było, trzeba było e, te listwy podoklejać. Trochę zabawy z tymi listwami było, bo tu trzydzieści coś narożników zewnętrznych jest. Wewnętrznych nie wiem dokładnie ile, ale <laughs> no też jest dosyć sporo. Tylko o tyle fajnie, że wewnętrzne narożniki były normalnie na prosto. Z powodu tego, że tutaj w progu jest Dana listewka. No po to, żeby tu ładnie też nam to wyszło przy balkonie. Jakieś płyteczki kleiłem, oczywiście wszystko, no tak jak ja to robię, to krzywo jak zwykle, nie? No tu jeszcze drzwi nie ma, no ale będą za niedługo. Tutaj też wcześniej kleiłem, a to meble teraz e, nie tak dawno były montowane, no i trzeba było to wszystko listwami poobrabiać, powykańczać. No trzeba było płytkę jakąś dokleić, bo tutaj był y, próg do, dorabiany y, z parkietu. No i trzeba było podoklejać, listwy podokładać. No tu jeszcze nie ma, no bo drzwi dopiero po drzwiach będą. Teraz oglądacie w trochę innej perspektywie. Majster bez czapki, bez ubrań, w domu. Co jest grane? Przecież on tak nie nagrywa, on powinien nagrywać <laughs> jak pracuje w garażu, w warsztacie, na zewnątrz, przy kombajnie, przy ciągniku. I coś kombinować, robić. No ale takie filmy też myślę, że są potrzebne. Na pewno y, przyjemniej wam się będzie oglądało dzięki temu, co tutaj mam, bo mam dla was prezent. Prezent w postaci sprzętu do nagrywania. Także troszkę zainwestowałem pieniędzy, żebyście mogli przyjemniej sobie pooglądać te moje wypociny, co tam klicę w garażu, czy tam, czy tam w gospodarstwie, cokolwiek robię, cokolwiek nagrywam, to postanowiłem zakupić parę rzeczy. Już wam pokazuję, co zakupiłem. Uwaga, uwaga. Tadam! Takie sprzęciory. No tutaj jakiś tam antywirus, karta pamięci, to tam jest nieważne. Szczur, szczur bezprzewodowy, <laughs> be, szczur bez ogona, <laughs> to też mało ważne. O, tutaj to zostawimy na koniec, bo to jest najważniejsze. Yy, O, tutaj dostałem prezent od żony, ale dała już mi wcześniej, żebym mógł posłużyć się tym do nagrania, także super, co? Yy, Pokażę wam, co tu mam. O, statywik taki, super. O, taki, taki o, dosyć masywny, z fajnym pokrowcem. Trójnóg. O, i kuleczka, regulacja jak się chce. E, tutaj, tutaj oczywiście wyżej, niżej nóżki. Także myślę, fajny temat. O tyle fajny jest z tym, że można pod każdym kątem go sobie ustawić i jeszcze na przykład nagrywać. Nieraz potrzeba coś nagrać nisko gdzieś, to jak miałem wcześniej taki statyw Boscha, taki zwykły po prostu od lasera, Ale gdzieś go zaorałem w polu, no i, no i po prostu nie mam. To yy, no tamten był troszkę, myślę, mniej wygodny, a ten jest taki ciężki, solidny widać. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. O, nóżki są w ten sposób składane. Cyk, cyk, cyk. O. Tutaj pod każdym kątem się poustawia. Kula i pion i poziom w każdą stronę. Hmm, ciekawy temat. Oczywiście do montowania filmów, jak będę sobie nagrywał teraz no, lepszej jakości, to one będą zajmować więcej pamięci. I mój stary yy, komputer, stary laptop, czy jeden, czy drugi, nie dałby na pewno rady sobie z tym. Dlatego musiałem też zakupić laptopa. Ja lubię po prostu na laptopie korzystać. Yy, no i dlatego zakupiłem laptopa, taki gamingowy Lenovo Ideapad Gaming. Jeszcze nie otwierałem, wszystko na waszych oczach się dzieje, na gorąco. Zobaczymy, co tu jest w środku. Co to jeszcze trzeba poskładać? Matko Bosko, części nadawały. <laughs> Co tu jest? O. Ładowaczka. Ładowaczka. Żeby prądu nie brakowało. Kabel. Kabel do prądu. A co to? Laptopa nie ma? <laughs> Zaraz nie będzie. Chyba mu wstrząsy, takie wstrząsy chyba nie są mu... Um, nie zagrażają mu. Wyjmiemy tą bestię z torby, <laughs> z torby foliowej. No, taki no, przyjemny, przyjemny w dotyku. Tadam. O. Myślę, że na początek, na początek mi wystarczy. To taki laptopik. Myślę, że no jakiś szał ciał tam nie jest, no ale, ale na moje potrzeby na razie w zupełności wystarczy. Fajny, taki przyjemny, nie za ciężki, gamingowy, także, także będzie, myślę, dawał sobie radę.
A co on tu ma? On ma tak, procesor Intel Core i pięć, yy, grafikę, kartę graficzną GeForce'a R T X cztery giga, yy, co? Yy, RAMu ma szesnaście giga, a pamięci S S D pięćset dwanaście giga. No to tak pokrótce, nie? No i Windows jedenaście zainstalowany. To tak to wygląda. Myślę, że da radę sobie z tymi moimi filmami. No i teraz gwóźdź programu, kamera sportowa D J I Osmo Action cztery. Dlaczego akurat D J I, a nie na przykład GoPro dwanaście? Bo yy, według mnie, yy, no dla moich potrzeb uważam, że ta kamera będzie dużo lepsza, bo yy, na pewno w porównaniu do GoPro dwanaście nie przegrzewa się. Yy, uchwyt mocujący jest na taką fajną, szybką złączkę, nie trzeba jakichś śrubek odkręcać czy coś. Yy, akurat na moje potrzeby jest to bardzo wygodne. Yy, kolejna sprawa, yy, dużo lepiej, yy, przynajmniej tak, yy, tak uważam, że dużo lepiej obraz wygląda nagrywany po ciemku. A że ja dużo po ciemku robię, no to musi być yy, lepszy, jak nagrywa po ciemku. Yy, kolejna sprawa, yy, na pewno dużo szybciej się ładują baterie od yy, GoPro dwanaście. No i kupiłem taki zestaw z trzema bateriami, Adventure Combo. Zobaczymy, zobaczymy, co to będzie warte. Myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy jest to, no jak będzie mi się przegrzewała kamera, no to latem w żniwa na bizonie, to co ja ponagrywam? Spoci się ta kamera i co? I obiektyw, obiektyw parą zajdzie i nic nie będzie widać, no. <laughs> taka, taka robota. A ta Action cztery, no nie grzeje się tak, jak to się dzieje w GoPro dwanaście, tak? Także uważam, że no po prostu jest lepsza. I tyle. I dlatego Action cztery, a nie GoPro dwanaście. Cenowo, cenowo praktycznie to samo jest, nie? Czy to GoPro dwanaście, czy, czy ten Action. Otwieramy, nie? Otwieramy tą paczuszkę małą. Taka mała, a taka droga, co? Jak to to jest? Jak to to zrobią? Takie małe, a takie drogie. <laughs> Gdzie to to napocząć? <laughs> Chyba tu. Open. Open the door. Śmierdzi. Śmierdzi Chiną. Nie. Czymś tam pachnie, ale czym? Nie wiem. Tutaj stick. Obejrzymy sticka. Zafoliowany. Oj, taki, taki mięsisty. To po co? Po co, żeby zerwać? Dobra, zerwałem. Uuu, ale ci on długi. <laughs> Ale ci on długi. Ty, no, no fajny. Dostanie ta, <laughs> zobaczy ta. No, tutaj do wkręcania. O, dobra, jedziemy dalej. Tu co tu jest? Kamera. Ty, ona, ona nieduża jest, fajna. A to co, to, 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 co, to, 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 a to, co, to, to, to. Dobra. O, tu jest ta klateczka fajna na kamerkę, śrubki, jakieś uchwyciki. O, właśnie, o tym mówiłem. O tym mówiłem, o tym szybko złączu tu do mocowania. To dla mnie to naprawdę fajna sprawa, niż jakbym miał bez przerwy przykręcać. O, tu tylko robię sobie cyk, tu do tej klateczki wam pokażę. Na magnesik. O. I trzyma. I zdejmuję i już. Uuu, trzeba w drugą stronę, bo magnes odpycha, bo to jeszcze na magnes jest. O. I już. I mogę inne jakieś ujęcie sobie nagrać na szybko. Dobra. Tutaj mamy akcesoria. Co tu jest ciekawego? O, tu chyba są bakterie. Dobra, wyciągniemy to. I teraz pokażę wam z bliska, żebyście lepiej widzieli. O, takie fajne na baterie. Trzy baterie wchodzą. Można ładować. Tu się, o, sprawdza, czy są, czy są naładowane. Super sprawa. Takie etui. Trzy baterie myślę, że w zupełności wystarczą na moje potrzeby, do mojego nagrywania. Yy, a tu gwóźdź programu już wyjąłem z folijki, bo Yy, przestało się nagrywać i po prostu myślałem, że się nagrywa, a się nie nagrywało, dlatego mówię, wezmę go w rękę, bo będę widział, czy się nagrywa, czy nie. No, fajna, taka solidna ta kamerka. Podoba mi się. Yy, o, tutaj do baterii, patrzcie, jak to się fajnie otwiera. Cyk. O, i kładziemy baterię. Cyk. O, zamykamy. No a to, co już wam pokazuję, to co jest najfajniejsze w tym, to szybko złączę. Szybko złączę. O, cyk. I już siedzi. I zdejmując, zdejmując, o, kamerkę, nie muszę tu nic kręcić, tylko na szybko i mogę wziąć w rękę inne ujęcie jakieś nagrać. Także według mnie no fajniejsze rozwiązanie. Na pewno z tym przegrzewaniem według mnie jest dużo, dużo lepsza na moje potrzeby niż GoPro dwanaście. Trochę porządku muszę tu zrobić. Zaraz włożę baterię. Zobaczę, jak to, to się w ogóle, czy to się w ogóle świeci. Tutaj co jest? A, naładowanie, do ładowania. O. No, no to tyle. Yy, pokazałem wam ten prezent dla was, żebyście mogli zobaczyć, co to jest. Żebyście wiedzieli. I żebyście zobaczyli, że będą lepszej jakości filmy po prostu. Zainwestowałem któryś tysiąc, żebyście mogli lepsze filmy oglądać na moim kanale. Nie zrobiłem tego tylko dla siebie, tylko przede wszystkim dla was, żeby przyjemniej wam się oglądało te moje wypociny. Także jeśli podobał ci się odcinek, zostaw jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, a będą filmy lepszej jakości oczywiście. Także ciekawe ujęcia jakieś się może porobi. Hmm. Dzięki za oglądanie. Pozdro.